W niedzielę absolutny hit Premier League. Liverpool podejmie Manchester City w starciu, które może być kluczowe w walce o tytuł, z tym, że to będzie ostatni mecz na poziomie Ligi Angielskiej, gdy mówimy o Kloppie i Guardioli. Jak ci trenerzy wpływali na siebie oraz jak ukształtowali angielski futbol, o tym sobie dzisiaj pogadamy. Przede wszystkim trzeba zacząć od tego, że Premier League miała oczywiście wiele rywalizacji trenerskich. Ferguson z Wengerem, także Ferguson z Mourinho i tak dalej, i tak dalej. Ale wydaje się, że kolejnym etapem właśnie takich wielkich rywalizacji menedżerów jest starcie Guardioli z Kloppem, które trwa od ośmiu lat na poziomie Ligi Angielskiej. No i tak naprawdę tylko w sezonie szesnaście siedemnaście za ich kadencji, czy to w Liverpoolu, czy to w Manchesterze City, nie udało się zdobyć albo jednemu, albo drugiemu Mistrzostwa Anglii. Patrząc z kolei na to, jak to wyglądało, gdy mówimy o najlepszych wynikach punktowych w historii Premier League, na osiem najlepszych zespołów w lidze mamy do czynienia aż sześciokrotnie z zespołami albo Liverpoolu, albo Manchesteru City, właśnie Guardioli i Kloppa, co mimo wszystko wskazuje na to, na jak kosmiczny poziom weszła ta dwójka w ostatnich kilku latach. Obaj ci trenerzy także bardzo mocno się szanują. Zwróćcie uwagę choćby o tym, jak mówił w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o Pepie Guardioli Jurgen Klopp.
Pep is the best coach in the world. I think we all would agree on that.
A jak o rywalizacji z Kloppem wypowiadał się Pep Guardiola już po tym, jak Niemiec ogłosił swoje odejście z Liverpoolu.
Be better. <coughs> The days, <coughs> the games, the games before play against Liverpool always was a almost a nightmare. So of course will be missed. So it was shock, like I think everyone, to the news. So I felt when, when I'm in the news, a part of Man City will we will lo- will lose something. We cannot define our period here together without him. We cannot define our period without Liverpool. It's impossible. Have been our bigger rival. Personally, have been the best rival I ever had in my life in Dortmund when I was in Bayern, and here.
Faktem jest, że podsumowując już właśnie tę rywalizację jedenaście lat, czy to w Niemczech, czy to w Premier League, patrząc na to, z kim Guardiola przegrywał najczęściej, najczęściej oczywiście pokonywał go Klopp. Z kolei analizując to w drugą stronę, tutaj otrzymujemy podobną odpowiedź. Z nikim Klopp nie przegrywał równie często, co z Guardiolą. Ale właśnie im więcej razy próbujesz kogoś pokonać, im więcej razy próbujesz dostosować swój zespół do tego, aby zwyczajnie doskoczyć do pewnego standardu, im częściej analizujesz mocne strony jednego przeciwnika, tym bardziej tak naprawdę się do niego chcesz upodobnić, bo chcesz zwyczajnie zapobiec temu, aby jego mocna strona przezwyciężyła twoją słabą, więc swoją słabą musisz zniwelować. I zwróćcie uwagę na to, jak to wyglądało, gdy mówimy o posiadaniu piłki przez zespoły Kloppa na przestrzeni ostatnich czternastu lat. Tak naprawdę od czasów Borussii w sezonie dziesięć jedenaście do Liverpoolu dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery widać ewidentnie, że zwłaszcza w Anglii Klopp poszedł bardzo mocno w kierunku kontroli poprzez posiadanie piłki. To nie zmienia faktu, żeby było wszystko jasne, że porzucił te swoje podstawowe pryncypia, to znaczy bezpośredniość, intensywność, gegenpressing, także walkę o drugie piłki i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście nadal w Liverpoolu jest, ale choćby Liverpool mistrzowski różnił się od Liverpoolu w sezonie siedemnaście osiemnaście, bo właśnie ten stempel kontroli był tam na zupełnie innym poziomie i bardzo mocno przesunęła się wtedy gra zespołu The Reds na połowę rywali. Czy to byłoby możliwe bez wpływu Manchesteru City? Wydaje się, że nie. Ponadto zwróćcie uwagę na to, jak wypowiadał się Klopp, gdy mówimy o pomyśle przestawienia Trenta Aleksandra-Arnolda do środka pola jeszcze przed kilkoma laty. Wtedy w meczu reprezentacji Anglii zwyczajnie ten eksperyment zawiódł. Klopp odpowiedział, że dlaczego mielibyśmy przestawiać najlepszego prawego obrońcę na świecie do środka pola. A jak to wygląda, gdy mówimy o ostatnich kilkunastu miesiącach w Liverpoolu? No właśnie, tutaj Trent coraz częściej wchodzi do środka pola. To są oczywiście sceny z poprzedniego sezonu, z końcówki tamtej kampanii ligowej, kiedy Liverpool pokonywał Leeds United sześć do jednego na Elland Road, ale w tym sezonie także wiemy, że Trent tak naprawdę jest etatowym rozgrywającym Liverpoolu właśnie w centrum boiska. A kto jak nikt inny spopularyzował ideę przejścia bocznego obrońcy do środka, aby stworzyć tam przewagę? Oczywiście to był Pep Guardiola, który zrobił to po pierwsze w Bayernie Monachium z Filipem Lahmem, ale także później świetnie wyglądało to choćby gdy mówimy o Fabianie Delfie momentami, także w dużym stopniu Joao Cancelo. To jest piłkarz, który naprawdę w tej roli spisywał się naprawdę doskonale. Z tym, że pytanie, dlaczego właśnie Guardiola podjął taką, a nie inną decyzję. I z jednej strony oczywiście chodzi o to, aby stworzyć tak zwane box midfield, jako że coraz więcej zespołów, co także było wpływem Guardioli i Kloppa, zaczęło grać w ustawieniu cztery trzy trzy z trójką środkowych pomocników. W takim systemie byłoby krycie jeden na jeden, dlatego też dodanie jednego piłkarza do środka pola stanowiło przewagę liczebną. Z tym, że właśnie pytanie, czy to jest jedyny powód, okazuje się, że nie. Spójrzcie na to, jak Guardiola mówi o pierwszym spotkaniu z zespołem Kloppa. Nauczyłem się wiele w Niemczech, mierząc się po raz pierwszy z jego zespołem. Wywołało to na mnie efekt wow, bo było nowe. Co za dobra lekcja. Albowiem to właśnie wtedy Pep Guardiola zmierzył się z Borussią Dortmund Jurgena Kloppa. To było mniej więcej jedenaście lat temu w Superpucharze Niemiec i poległ właśnie wtedy zespół Katalończyka, głównie przegrywając kontratakami, z czymś, z czym oczywiście nadal ma problem, mierząc się właśnie z Liverpoolem. Ale jaki wtedy był kłopot? Kłopot był następujący. Boczni obrońcy Guardioli, zwłaszcza po jego czasie w Barcelonie, nadal mieli grać bardzo wysoko i tworzyć przewagę w strefie ataku. A co się okazywało? No właśnie, okazywało się, że w Bundeslidze, w lidze, która nie wybacza strat piłki, która cały czas jest nacechowana bardzo mocną bezpośredniością, a w dodatku w starciu z zespołem, który w tej bezpośredniości naprawdę był wspaniały, bo taka była właśnie Borussia Dortmund Kloppa, Zespół Guardioli zwyczajnie poległ i cały czas tak naprawdę był wystawiony na kontrataki rywali. Stąd też wzięła się idea, aby przestawić bocznego obrońcę do środka pola, albowiem to nie tylko sprawia, że masz przewagę, gdy mówimy o utrzymaniu się przy piłce, ale jesteś w stanie reagować sprawniej na jej potencjalną stratę. Ta idea oczywiście powstała w głowie Guardioli, tak jak już mówiłem, głównie z udziałem Philippa Lahma, który był w Bayernie Monachium, ale później ewoluowała w Manchesterze City, a teraz widzimy Johna Stonesa, który naprawdę pod tym kątem jest piłkarzem wyjątkowym. Zresztą wystarczy sobie spojrzeć na słowa Pepa Guardioli odnośnie Kloppa i odnośnie tego, jak wpływa na niego ten trener, aby zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi. Wniósł mnie na inny poziom, aby myśleć i udowadniać, aby być lepszym trenerem, żeby ich pokonać. Dlatego wciąż jestem w tym środowisku. Niektórzy trenerzy, jak Jurgen, pchają cię, abyś zrobił krok naprzód. To był Guardiola w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, z kolei ponad dwanaście miesięcy później wypowiedział się w taki sposób, że często to Liverpool był naszym wrzodem na tyłku, a my z przyjemnością jesteśmy ich i w taki sposób wzajemnie się napędzamy. Z kolei Klopp no, odpowiedział, że jak najbardziej tak właśnie powinno być, aby cały czas rzucać sobie wyzwania i cały czas iść do przodu. Ponadto to, o czym także warto pamiętać, to jest mimo wszystko ewolucja Guardioli z trenera, który był fanem zupełnej kontroli i był bardzo mocnym przeciwnikiem chaosu, do mimo wszystko kogoś, kto w miarę ten chaos akceptuje. Oczywiście wciąż Manchester City utrzymuje się przy piłce, gdy mówimy o Premier League, najdłużej, wymienia najwięcej podań, te sekwencje mają najwięcej podań w sobie przeciętnie z całej ligi, co pokazuje, że wciąż ta kontrola jest na nieosiągalnym poziomie dla jakiegokolwiek innego zespołu, ale tak jak już mówiłem w zeszłym tygodniu, z różnych względów Guardiola musi pogodzić się z tym, że chaos w piłce jest nieunikniony, stąd też między innymi transfery choćby Jeremiego Doku czy Mateusza Nunesa, ale nawet Erling Haaland to jest piłkarz, który przecież w tak bezpośrednim środowisku jak choćby Liverpool Kloppa mógłby odnaleźć się naprawdę doskonale. Natomiast tak jak mówiłem w kontekście Kloppa, im częściej mierzysz się z danym rywalem, tym bardziej musisz się do niego w pewnym stopniu upodobnić. To Klopp zrobił z utrzymaniem się przy piłce, ale także to zrobił Guardiola, gdy mówimy o kontrolowanym chaosie oraz bezpośredniości. Warto cofnąć się choćby do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to Kyle Walker był ustawiony bardzo wysoko jako boczny obrońca, mając jednocześnie zadanie walki o długie piłki, walki o podania bezpośrednie od defensywy Manchesteru City. Ponadto także warto zwrócić sobie uwagę na to, jak wyglądał mecz w dwa tysiące piętnastym roku. Wtedy Bayern pokonał Borussię Dortmund Jurgena Kloppa, będącą już w fazie rozkładu trzy do zera, ale właśnie w lęku przed pressingiem Jurgena Kloppa Pep Guardiola postanowił wystawić defensywnego pomocnika Javiego Martineza na pozycji dziesiątki, aby ten właśnie był takim Marouanem Fellainim, aby walczył i o, powiedzmy, górne piłki, i o długie piłki, które były zagrywane przez defensorów Bayernu Monachium. Wpływ jednego na drugiego jest zatem oczywisty, ale jakie piętno odcisnęli Liverpool i Klopp na całej Premier League? Przede wszystkim wydaje się, że tutaj zawsze będzie już rywalizacja i nawiązywanie właśnie do tych naprawdę świetnych lat całej ligi, ale także gdy mówimy o poziomie punktowym, o poziomie sportowym, każdy musi się dostosować do tego, że wymagania są wyższe aniżeli kiedykolwiek wcześniej. Widać to było także między innymi w poprzednich kilku latach, gdzie Jurgen Klopp i jego Liverpool, nawet jeśli zdobyli dziewięćdziesiąt siedem punktów, i tak nie zdobyli tytułu mistrzowskiego, bo jeszcze lepsze tylko o punkcik było City. Kiedy mówimy zaś o taktyce, ciężko jest nie wspomnieć także o tym, jak często zespoły wyprowadzają aktualnie piłkę od tyłu. O tym już zresztą mówiłem kilka razy na swoim kanale. Ta średnia liczba podań od momentu przyjścia Pepa Guardioli do Premier League znacznie wzrosła w przeliczeniu na mecz. Natomiast z kolei patrząc na to, kto nie gra wysokim pressingiem, no właśnie, trzeba byłoby się zastanowić, czy w ogóle takie zespoły są aktualnie w Premier League, bo ten wpływ Kloppa i Pepa, gdy mówimy o tym, jak oni podchodzą do odbioru piłki, jak wysoko zakładają pressing, tutaj można wymienić być może dwa, trzy, cztery zespoły, które regularnie nie mają tego w swoim repertuarze. Być może West Ham, być może Sheffield United, ale nawet Beniaminkowie coraz częściej decydują się zwyczajnie na to, aby atakować utrzymanie w Premier League, a niekoniecznie go bronić, tak jak zresztą mówił Michał Zachodny na antenie Viaplay o Luton Town. Z tym, że wpływ na ligę to jedno, a wpływ na całe państwo to drugie. Patrząc na to, jak wyglądały ostatnie sukcesy reprezentacji, no właśnie, dwa tysiące dziesiąty rok, prime reprezentacji Hiszpanii w połączeniu z złotym medalem na Euro dwa tysiące dwanaście. Wtedy tak naprawdę Hiszpania grała w dokładnie takim stylu, jaki propagowała Barcelona Pepa Guardioli. dwa tysiące czternasty rok i niesamowicie intensywne Niemcy pod kątem gry bez piłki, pod kątem pressingu, pod kątem także bezpośredniości. Tutaj widać było szkołę Kloppa propagowaną w tamtym czasie w Bundeslidze. Z kolei reprezentacja Anglii już po dwóch latach pracy właśnie Guardioli oraz Kloppa, gdy mówimy o Premier League, zwróćcie uwagę, tutaj to są statystyki z Mundialu w dwa tysiące osiemnastym roku i to właśnie reprezentacja Garetha Southgate'a miała najwięcej procentowo odbiorów na połowie przeciwnika. Bardzo symboliczne także było starcie pomiędzy reprezentacją Anglii a Macedonią Północną, które było ostatnim meczem reprezentacji Garetha Southgate'a, kiedy mówimy o dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wtedy w jednej jedenastce znaleźli się Rico Lewis, czyli wychowanek Manchesteru City, uformowany przez Guardiolę jako idealny piłkarz do tego, aby wchodzić się do środka pola właśnie jako boczny obrońca. Z kolei gdy mówimy o tym, kto jeszcze występował właśnie w środku pola, to był Trent Alexander-Arnold, który, tak jak już mówiłem, od kilku ładnych miesięcy występuje nominalnie w roli właśnie piłkarza wchodzącego do środka pola jako boczny obrońca. I tutaj także widać ewidentnie, że wpływ na takich zawodników I ogólnie na grę całej reprezentacji Anglii ma zarówno Klopp, jak i Guardiola. A jak to będzie wyglądało w niedzielę? No właśnie, to jest języczek uwagi, albowiem siedemnasta trzydzieści, dziesiątego marca, niedziela, to jest data, którą powinniście zapamiętać, albowiem Liverpool będzie mierzyć się wtedy z Manchesterem City w starciu bezpośrednim na Anfield, na stadionie, na którym Pep Guardiola z kibicami jeszcze nie wygrał. Udało się odnieść jedno zwycięstwo w sezonie pandemicznym, wtedy wygrana cztery do jednego, no ale ogólnie ostatnio bardzo często padają remisy właśnie w starciach między Guardiolą a Kloppem, ale to są naprawdę spotkania bardzo emocjonujące. Prawdę mówiąc, nie wiem, czy gdybym układał taką listę top dziesięć meczów, które obejrzałem w swoim życiu, czy tam przypadkiem nie byłoby trzech, czterech spotkań właśnie między Liverpoolem a Manchesterem City i oby tak samo było w tę niedzielę. Dajcie znać, jakie wy macie przewidywania odnośnie wyniku, czy sądzicie, że Guardiola i Klopp to jest największa rywalizacja trenerska na poziomie Premier League w historii ligi. No i oczywiście dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się, siemano.